I don't have time, but I, I want to, maybe one day, I've, some of you have heard the story of my uh, boss, Derek.
Nie mam zbyt dużo czasu, ale chcę podzielić się pewną historią o moim szefie.
And Derek is somebody who exemplifies the abundant life for me.
I Derek, czyli mój szef, dla którego pracuję, jest przykładem tego, który żyje obfitym życiem w Chrystusie Jezusie.
He was always an extremely hard worker.
Zawsze był bardzo ciężko pracującym człowiekiem.
He came to this country with nothing.
Przyjechał do tego kraju, do Kanady z niczym. Nie miał nic.
He didn't have two pennies to rub together.
Nie miał nawet dwóch centów, żeby tak je pocierać.
But every job he had, he, he, he did it not for his boss, but he did it as if the Lord was watching him.
Ale, ale każdą pracę, którą otrzymał, to on robił z nastawieniem, że nie robi to dla swojego bossa, ale dla bossa w niebie, dla Jezusa.
He wanted to succeed in business. That was one of his dreams.
Jego pragnieniem było to, żeby być, żeby odnieść sukces w biznesie.
But he didn't say, God is in the church and Derek is in business without God.
Ale on nie mówił, że Bóg jest w kościele, a Derek jest tutaj w biznesie bez Boga.
No, he treated whatever he was doing, even in his work, as if he was doing it for the Lord, like the Bible tells us to.
Nie. On traktował swoją pracę jako pracę dla Pana. Cokolwiek nawet robił w świecie, to robił to dla Pana.
And a long story short, God gave him a company.
I żeby skrócić tą historię, to Bóg dał mu pewną kompanię, pewną firmę.
Someone who had no, not the right skills or anything. It was a miracle, an amazing story.
Ktoś, kto nie ma właściwych nawet, nawet skills, wykształcenia, właściwych e, umiejętności.
But he didn't just rest there in the blessing now that he had achieved his dream of owning a company.
Ale, ale on nie, nie usiadł sobie i tylko się rozkoszował swoim błogosławieństwem od Pana.
The first year he had his business, he sponsored ten children from World Vision.
W pierwszym roku, kiedy Bóg dał mu ten biznes, on zasponsorował dziesięć dzieci dla World Vision.
And every year he adds ten.
I każdego roku dodawał dziesięcioro dzieci.
Today he sponsors ninety children.
I dzisiaj sponsoruje dziewięćdziesiąt dzieci przez World Vision.
Four years ago, he started a ministry to a homeless shelter. He, he felt like he was waiting on God for something, you know.
Cztery lata temu on zaczął służbę w schronisku dla bezdomnych. Czekał, aż Bóg mu coś pokaże, coś powie.
But he had this moment where he realized that God was waiting for him.
Ale miał ten moment, w którym się zastanowił i zobaczył, że to raczej Bóg czeka na niego.
So he picked up the phone and just called from the yellow pages of homeless shelter. Do you need someone to come in?
A więc za, za co, zaczął więc dzwonić z książki telefonicznej do przytułków i pytać się, czy potrzebujecie kogoś, ktoś, kto by przyszedł do was.
There was one shelter that said, yes, we've sent seventy letters out to churches inviting them to come, and not one has responded.
Jeden z tych przytułków, z tych schronisk powiedział, tak, chcemy, ponieważ wysłaliśmy siedemdziesiąt listów do różnych kościołów i nawet jednej odpowiedzi nie otrzymaliśmy.
And from there, it opened up to more shelters and prisons and hospitals.
I od tego to, się, to spowodowało otwarcie do jeszcze więcej przytułków, do do, nawet do służby więziennej, do służby w szpitalach.
I share this because where you are in your life, what, what you are doing outside of the church is not disconnected from God.
Dzielę się z tym, aby wam pokazać, że to, co robisz poza Kościołem, nie powinno być oddzielone od Boga.
Whether you are an artist or a housewife.
Nieważne, czy jest, siedzisz w domu, czy jesteś artystą,
It makes absolutely no difference.
to nie ma absolutnie żadnej różnicy. Robisz to coś dla Boga.
It might be that God is waiting for you to bring him into it.
Być może, że Bóg czeka na ciebie, abyś Boga przyniósł do tego, co robisz.
Don't make the mistake of these people of settling just for some blessings and becoming religious.
Nie popełnij błędu tych religijnych ludzi, którzy tylko rozkoszują się i czekają na błogosławieństwo.
Today, Derek's ministry has grown. He bought a new ten thousand square foot building. The first floor is his office. The second floor is all ministry.
I dzisiaj a, służba tego mojego szefa, Dereka, wzrosła tak, że kupił dziesięć tysięcy square feet building, tak? E, okej.
Pierwsze piętro jest jego business.
Pierwsze piętro jest office i na dole ma e, całą swoją służbę i służy tym dla ludzi.
And, and I am convinced that that is God's will for all of us.
Building, yeah. Budynek. Jestem przekonany, że to jest wolą Bożą dla każdego z nas, dla nas wszystkich.
To seek him, that God is waiting for us.
Abyśmy Go szukali, że Bóg na nas czeka.
To start running our races.
Abyśmy biegli w tym wyścigu.
To start calling out.
Abyśmy wołali do Boga.
What are we waiting for?
Na co więc czekamy?
How many of you in this place today have heard the word of God to you to go and preach the gospel to all the nations?
Jak wielu z nas usłyszało słowo, które było do was zwiastowane, abyście szli na cały świat i głosili Ewangelię?
Who's heard it?
Kto słyszał? Wszyscy.
That's right, everybody. How many of you have received the gift of the Holy Spirit,
Ilu z was otrzymało dar Ducha Świętego,
which is being manifest in the church somewhere?
który się manifestuje w Kościele?
Oh, less hands. O, trochę tam jest, ale widzę, że... But that's God's will for you. That's His promise.
Ale to jest Boża wola, to jest Jego obietnica do was.
So are we being Sylvester Stallones about it, or are we just sitting around and waiting, waiting for God to show us?
Czy będziemy jak Sylwester, czy będziemy jak Sylwester Stallone, czy będziemy siedzieć?
How many of us, how many of us are called by God to help the poor? Every single one of us, actually.
Który z nas został powołany, żeby pomagać biednym? Każdy z nas.
Read the sheep and the goats. How many of you have a call on your life, how you feel to love your neighbor?
Ilu z nas ma powołanie do tego, aby miłować nieprzyjaciół, ja, żeby zaprosić na obiad kogoś?
Invite him over for dinner sometimes. <laughs> All of us.
Wszyscy z nas.
This is the party. This is the kingdom. It's exciting.
To jest, to jest ta wieczerza, to jest ta uczta, to jest królestwo. To musi być bardzo ekscytujące.
I can't tell you how excited Esther and I are when we have uh, had strangers in our house.
Chcę wam powiedzieć, że my jesteśmy bardzo zawsze podekscytowani, kiedy mamy jakichś obcych ludzi w naszym domu.
It's a, it's a, it's an, it's exciting.
To jest bardzo podekscytujące, to jest taka przygoda.
Now, how many of us are called to go to church just once a week, do nothing the rest of the time, but watch T V and spend maybe one hour with the kids before we go to bed?
Jeszcze raz, proszę.
How many of us are called by God to go to church once a week?
Ilu z nas jest powo- yeah, okay, let's go. Ilu z nas jest powołany do tego, aby chodzić raz w tygodniu do kościoła, później nic nie robić przez cały tydzień, siedzieć przy telewizji i godzinę czasu spędzić z naszym dzieckiem przed pójściem spać? Ilu z nas jest powołanych do tego?
Hallelujah.
<laughs>
Łukasz Moskot, jedyny. No one is called to that. But sometimes I've been like that.
Nikt nie ma do tego powołania, nie jesteśmy do tego powołani.
I'm not pointing the finger at anybody here.
Ale czasami byłem.
I don't know you. But I have gone through religious dry spells like that,
Ale ja również przeszedłem przez takie stadia bycia takim religijnym człowiekiem.
where I stopped believing that God has something great.
Kiedy zacząłem, przestałem wierzyć, że Bóg ma coś większego dla mnie, coś wspanialszego dla mnie.
And I'm not talking about shouting Jesus at people.
Nie mówię o tym, żeby teraz iść i krzyczeć Jezus do każdego człowieka.
Oh, yes, now I feel motivated.
No, te, teraz czuję się zmotywowany i mówię Jezus, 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 Jezus.
Jesus, Jesus, Jesus. That makes religious people feel good.
To sprawia, że ludzie religijni czują się dobrze sami w sobie.
Well, I told him he got angry and he didn't like it, but I, I told him.
Tak, ja mu, ja mu powiedziałem o Jezusie, on, on na mnie się zdenerwował, a to już nie mój problem.
That's not loving people.
To nie jest miłość, to nie jest kochanie ludzi.
Invite their kids if they don't have a parent or a father. Invite them to the baseball game with your kids.
Tak, zaprosić dziecka, dziecko, które nie ma ojca, nie ma matki, zaprosić dziecko na baseball game?
Sure. Look out for orphans and widows.
Na grę, grę baseballa.
This is pure religion, James says.
Apostoł Jakub mówi, że prawdziwą pobożnością jest nieść pomoc sierotom i wdowom. To jest prawdziwa religia.
There, there are thousands of ways that we can help people, our neighbors on the street, our communities.
Są tyś, tysiące, tysiące sposobów, gdzie my możemy pomagać ludziom na ulicach, możemy pomagać lokalnej społeczności.
Why not start here in this place?
A dlaczego nie możemy tego zacząć teraz, dzisiaj, w tym miejscu?
I know that, you know, off the top of my head, I know that the Szkółka needs teachers.
Tak, po prostu wiem, że szkółka niedzielna potrzebuje nauczycieli. Tutaj u nas w kościele.
I know they need people who are gonna be committed to helping our children be raised godly.
Po, potrzebuje po to, żeby byli ludzie tam powołani w tej szkółce, aby nasze dzieci wyrastały na mężów, na córki Boże.
I'm finishing now. First John three sixteen says, Dear children, let us not love in mere words or tongue, but with actions and truth.
W pierwszym liście Jana, w rozdziale trzecim i w wersecie którym? Verse?
one three sixteen.
One, three. Nie, one, three, eighteen chyba.
Oh, much of.
Yeah. Dzieci, pierwszy list Jana mówi, dzieci, miłujmy nie słowem ani językiem, lecz czynem i prawdą.
So to close, if you are waiting for God for something this morning,
Na zakończenie, jeśli ty oczekujesz, czekasz na Boga,
maybe to revi- to revive you, to heal you,
aby ciebie uzdrowił, aby ciebie odnowił, aby ciebie wywyższył, aby tobie dał jakąś większą, większą tobie służbę dał dzisiaj, aby objawił się dzisiaj tobie.
to elevate you, give you some great ministry, or maybe just reveal himself to you. It might just be that he's waiting for you to take the first step.
Może się okazać, że to On czeka na ciebie, abyś to ty zrobił ten pierwszy krok.
And maybe there's someone here today has not taken that first step and said,
Może jest ktoś dzisiaj tutaj obecny, który nie robi tego pierwszego kroku.
I don't believe in God.
I mówi, ja nie wierzę w Boga.
Where's God? Let him sh- show me, God, if you're there, show yourself.
Gdzie jest Bóg? Jeśli Bóg, Boże, Ty istniejesz, pokaż się, objaw się.
But God doesn't reveal himself in that way. It says in his word in Deuteronomy four twenty-nine,
Ale Bóg w taki sposób się nie objawia. Jest powiedziane w Księdze Powtórzonego Prawa, czyli to jest piąta Księga Mojżeszowa, który
but if you, from there, where you are in your life, if you seek the Lord your God, you will find him if you look for him, like Sylvester Stallone, with all your heart and with all your soul.
jest napisane cztery dwadzieścia dziewięć. I będziecie tam szukać Pana swego Boga. Znajdziesz Go, jeśli będziesz Go szukał całym swoim sercem i całą swoją duszą. Tak jak Sylwester Stallone szukał, czy ty też będziesz tak szukał, jak on szukał?
Jeremiah twenty-nine thirteen, you will seek me and when you, you will seek me and find me when you seek me with all your heart.
W Księdze Jeremiasza w dwudziestym dziewiątym rozdziale i w wersecie trzynastym e, czytamy słowa: gdy mnie będziecie szukać, znajdziecie mnie. Gdy mnie będziecie szukać całym swoim sercem.
If you are willing to seek, if you are willing to follow, God will take you to places that you never dreamed.
Jeśli chcesz szukać Boga, jeśli chcesz naśladować Boga, jeśli całym swoim sercem Bóg cię zawiedzie
That's, that's his promise, and you, your gift will be manifest.
w te miejsca, to jest Jego wola i Jego wola będzie się objawiała w twoim życiu.
He has a place for you at his table.
On ma, On ma miejsce dla ciebie przy Jego stole
An adventure, abundant life
i ma życie obfite, życie pełne przygody z Nim.
that will end with a crown on your head.
I to życie, które się skończy koroną żywota na twojej głowie.
So if you hear his voice today,
A więc jeśli słyszysz Jego głos dzisiaj,
go after it.
idź za Nim, pójdź za Nim.
Take your place at the table.
Przyjmij miejsce przy, przy Jego stole.
This is what God, this is what God spoke to me this January when we were in a prayer meeting.
Zajmij miejsce przy Jego stole. To jest to, o czym Bóg do mnie mówił właśnie w styczniu, w czasie, w czasie spotkania modlitewnego, kiedy tylko było nas czterech.
There was only four of us. And someone had a word and said, this is a word for somebody here. You are waiting on God, but God is waiting for you.
I ktoś miał, i ktoś miał słowo właśnie, że ty oczekujesz i czekasz na Pana, a to Bóg czeka na ciebie.
And I thought to myself, that's me.
I wtedy pomyślałem, to ja, to słowo jest chyba do mnie.
And that week, I knew what I had to do. I knew what it was that God was speaking about.
I ja, ja wiedziałem, że to Bóg mówi do mnie. Ja wiedziałem, co mam zrobić. Ja wiedziałem, że to jest dla mnie.
I got on the phone with people I haven't talked to in years.
A więc chwyciłem za telefon i zacząłem dzwonić do ludzi, do których nie rozmawiałem przez lata.
And within two weeks, and this was a time when the whole Ministry was praying and fasting for three weeks.
I przez dwa tygodnie, kiedy cała służba modliła się i pościła,
God had begun to open so many doors for me that have, that I just had not been open for a very long time.
Bóg,
I'm not gonna talk about it all now, but this is,
Bóg, Bóg zaczął otwierać tyle drzwi dla mnie, że nigdy się tego nie spodziewałem.
God was waiting for me.
I to okazuje się, że Bóg czekał na mnie. Amen.
So I'm gonna close with that, and here's the question. Are you waiting on God, or is God waiting for you? God bless you.
I odpowiedzmy sobie na pytanie, czy ty czekasz na Boga, czy Bóg czeka na ciebie? Niech Bóg błogosławi.